Dzień dobry, moi drodzy. Spotykamy się dzisiaj w nietypowych warunkach, czyli z naszego studia. Zapraszamy Was do omówienia jakże ciekawego tematu mas łączeniowych. Ja nie wiem, co będzie tutaj przeprowadzane. Widzę, że tutaj są już poczynione pewne notatki.
Ściągnij.
Na szczęście ja nie musiałem się tego uczyć, z czego się bardzo cieszę. Ekspertem będzie on.
Tak jest.
Oddaję głos.
Tak więc, moi drodzy, nie przedłużając, na razie nie mamy żadnej roboty, więc żebyśmy po prostu mieli możliwość razem miło spędzić czas, przechodzimy do naszego garażu, gdzie będziemy poruszać zagadnienia na sam początek z mas szpachlowych do połączeń płyt GK, czyli masy do tak zwanego spoinowania.
Jesteście ciekawi? To oglądajcie.
Temat ciekawy, więc zaczynajmy. Przede wszystkim od czego zacząć? Masy do szpachlowania połączeń, do spoinowania naszych płyt GK dzielimy przede wszystkim na dwa rodzaje, tak? Czyli są to tak zwane masy wysychające, które nam po prostu wysychają z czasem dzięki zetknięciu się z powietrzem, i masy wiążące, które po prostu nam wiążą jeszcze przed wyschnięciem. Są to najczęściej masy sypkie, które nam po prostu zachodzą w reakcję chemiczną z wodą i najczęściej je tak rozmieszamy, tak? Czyli je tak.
Masa z wora i masa z wiadra. To tak ku prostszemu.
<laughs> Dobra, teraz tak. Omówmy sobie na szybko te dwa rodzaje mas. Jak widzicie, są z nami pewne masy, ale będziemy jeszcze oprócz tych, które tutaj mamy, wymieniać też inne i w przebitkach gdzieś będziecie je po prostu mogli zauważyć.
Majster, ciekawe skąd masz te masy?
Jak to skąd? Ze sklepu.
No.
Ale to nie jest reklama, od razu mówię.
Nie, nie, to słuchajcie, ten materiał nie jest sponsorowany, my nie sponsorujemy, nie reklamujemy żadnej masy, po prostu omawiamy masy, na których pracowaliśmy, omówimy masy, na których robimy lub robiliśmy, tak więc nie będziemy mówili za bardzo o masach, z którymi nie mieliśmy styczności.
A jak chcecie nas wesprzeć, zapraszamy do sklepu Remont4you.
Tak jest.
Kupcie koszulkę, kupcie kubeczek i walnij w gonga!
Kup koszulkę! Kup kubeczek! To jest. Dobra, wracamy do tematu. Słuchajcie, masy sypkie, tak zwane masy utwardzające się. Są to masy przede wszystkim na bazie gipsu, z domieszką gipsu, przez co te masy mają jakby krótszy okres, ten czas otwarty tak zwany, i są to masy, które nam po prostu szybciej wiążą, przepraszam, i dlatego po prostu musimy też uważać, jak z nimi pracujemy, żeby ich za dużo nie rozrobić, bo mamy powiedzmy w przedziale od 30 do 45 minut czasu na pracę z taką masą, aczkolwiek jest tutaj też jeden zawodnik, słuchajcie, Nida Max, kto akurat na ostatniej robocie nim pracowaliśmy i tu akurat producent ma zapewnione wydłużony czas otwarty do 65 minut i powiem Wam szczerze, naprawdę około godziny bezproblemowo mogliśmy na tej masie sobie pracować, zanim zaczęła nam po prostu wiązać. Generalnie właśnie tak jak wspomniałem, są to masy z domieszką gipsów, ewentualnie anhydrytów i one generalnie można je rozróżnić na to, że to są masy, które są o podwyższonej elastyczności, ewentualnie są wzmacniane z domieszką włókna. Niektórzy producenci też mówią, że nadają się do połączeń bez zbrojenia fizeliną lub siatką. No ale to czy już wy wykonacie takie zbrojenie, to już jest w waszej, już wiecie, odpowiedzialności, bo to wy potem będziecie ewentualnie słyszeć, czy coś pękło, czy nie. Kolejną grupą naszych gipsów są to masy, słuchajcie, wysychające, tak? I podstawową różnicą pomiędzy tymi naszymi dwoma masami jest to, że one są z dodatkami gipsów sztucznych. One są na bazie polimerów, przez co mają wydłużony czas otwarty, tak? Ta masa nam nie twardnieje, tylko ona nam wysycha. Czyli generalnie położymy ją na ścianę i w momencie, kiedy ona sobie obsycha ze zetknięciem z powietrzem, to dopiero nam się utwardzi, kiedy wyschnie ostatecznie. Te masy możemy sobie <laughs> jeszcze podzielić na dwie grupy, bo są to masy na bazie polimerów, które są gotowe w wiaderku, tak jak na przykład tutaj śmig C50, ale również są to też masy sypkie. Masy sypkie bodajże też na bazie polimerów i jest to na przykład gips od Knaufa. I jak on się nazywa?
Ekstra finish.
Extra Finish na przykład, tak? Tak więc możemy sobie to na takie rzeczy rozgrupować i nie muszą być to tylko masy z wora.
Skąd on to wszystko wie?
No widzisz. Dobra. Okej. Wstępnie sobie żeśmy chyba omówili te rodzaje naszych gipsów. Teraz wady i zalety. Zacznijmy sobie od zalet. Przejdźmy do mas naszych sypkich i są to masy, tak jak już powiedziałem, które się nam szybciej utwardzają. Ale te masy możemy stosować w niższych temperaturach, przez to, że one po prostu, wiecie, chemicznie nam wiążą, czyli nie potrzebujemy wysokich temperatur na to, żeby one nam wyschły. Możemy też je nałożyć znacznie grubiej, wypełnić jakieś ubytki w murze. Możemy sobie połączenia płyt gipsowych pospoinować na raz. Ja tutaj posłużę się Przyrządem, który zajumałem Krzychowi z roboty. <laughs> Słuchajcie, są różne rodzaje płyt gipsowych z różnymi fazami oryginalnymi. Tak jak tu mamy na przykład tą płytę, ona ma te połączenie płyt z taką dosyć głęboką szczeliną i na przykład więcej towaru wejdzie, więc na takie zazbrojenie na pierwszy raz taka masa jak najbardziej się nadaje, bo ona po prostu w grubszej warstwie szybciej sobie podeschnie.
Tutaj więcej materiału trzeba wrzucić.
To jest jej zaleta.
Też jeszcze jakiegoś semina używaliśmy do zbrojenia, nie?
CE80. To są też właśnie
Tak.
A nie 86?
tego 86. Przepraszam, aczkolwiek CE86 też występuje już w postaci gotowej masy z wiaderka. Tak czy siak, większość wykonawców prawdopodobnie zacznie już odchodzić od mas sypkich i skupi się głównie na masach gotowych z wiaderka, aczkolwiek tutaj omawiamy obydwa i pokazujemy, gdzie jaka masa się nadaje. Tak więc gdzie je zastosujemy? To są zalety właśnie, niskie temperatury, niższe, bo pamiętajcie, że tak naprawdę pracę z gipsami powinniśmy zaczynać, no producenci podają plus 10 stopni, no tak naprawdę no to jest właśnie taka temperatura, minimum 5 stopni, żeby gdzieś coś pracować z gipsem, a i z płytami w ogóle kartonowo-gipsowymi, to wilgotność tego pomieszczenia też powinna być znacznie niska.
Jeżeli nam jest niekomfortowo i zimno, to znaczy, że gips też będzie miał niekomfortowo i zimno.
Jest zimno?
Też będzie niezadowolony.
Tak jest, więc no to trochę jak z człowiekiem, wiecie, no jak wam jest źle, to gips też się czuje źle.
Zalety tej masy z wiaderka. Słuchajcie, masa z wiaderka, czyli mamy tutaj masę, która tak naprawdę jest masą gotową. Nie tracimy czasu na to, żeby urabiać naszą mieszankę. Wykorzystujemy dokładnie tyle, ile chcemy i w momencie, kiedy tą masę już nie potrzebujemy, to zamykamy wiaderko, nie ma dostępu powietrza, masa zostaje, możemy sobie wykorzystać na innej robocie. Z tym tego już nie zrobimy. Następną zaletą tych produktów gotowych, czy też z dodatkami sztucznego właśnie polimeru jakiegoś, na przykład jakiś na bazie akryli i tak dalej, to jest właśnie ten wydłużony czas obróbki i wysychanie, czyli możemy bez problemu sobie na takie masy wklejać różnego rodzaju papiery, jakieś tough tape'y, taśmy zbrojeniowe i jest mała możliwość tego, że po prostu skurcz będzie na tyle szybki i to zwiąże, że później może się zdarzyć tak, że ten papier bądź ten tough tape nam odspoi, gdzie przy na przykład rozwiązaniu z tymi sypkimi masami na bazie gipsów jest wysokie prawdopodobieństwo. Tak więc są zalety, majster dawaj, wady naszych tutaj wiążących mas. Poproszę.
Wady? Dobra. Wada jest taka, że jest to sypka masa i musimy ją sobie urobić. Czyli musimy sobie wycyrklować mniej więcej, ile tej masy potrzebujemy, żeby nie wyszło tak, że skończymy spoinować bądź zazbrajać I okaże się, że zostało nam pół wiaderka. Jest to nieekonomiczne, ponieważ wyrzucamy materiał do śmieci, a nie ukrywam, są to drogie masy, więc to już jest złe dla naszego portfela, no musimy być tutaj bardzo skrupulatni. Do tego nie są doświadczeni,
No i ci, którzy nie są zmęczeni, nie szalejemy z ilością.
też niedoświadczona osoba nie wie dokładnie, ile musi wykorzystać masy, żeby uzyskać odpowiednią konsystencję. Tutaj wiadomo, konsystencja jest już gotowa, możemy ją tylko jeszcze bardziej rozwodnić.
Ewentualnie rozwój.
Tak samo tutaj do tych suchych mas musimy jakby więcej użyć wody. Czy to wody użytkowej, żeby ją rozrobić, i wody do umycia narzędzi, ponieważ no wiadomo, narzędzia, wiadra, to wszystko potem trzeba poczyścić, śmigła za każdym razem.
Za każdym razem trzeba czyścić.
No i to są główne wady tych mas proszkowych.
Wady. Dobra, masy gotowe, masy wysychające. Wady to jest jednocześnie zaleta, ale też wada to jest właśnie ten wydłużony czas wiązania i to, że nie możemy tego stosować grubowarstwowo i nie możemy też za bardzo z tymi masami pracować w niskich temperaturze o podwyższonej wilgotności. Tam po prostu ta masa będzie nie wysychać. Ona nam nie złapie, nie skamienieje. Tak więc to jest na pewno ograniczenie i wada takiej masy.
To tutaj my mieliśmy do czynienia właśnie robiąc w styczniu poddasze, jak wklejaliśmy amerykańską taśmę na połączenie ściany głównej ze skosem. Tam akurat mur był nieocieplony i to wszystko przemarzało. Rigips Premium Light po prostu nie zastygał i spływał, więc był taki, no to ciężko plastycznie było to obrobić.
Było ciężko. Dobra, moi drodzy, mamy wady, mamy zalety, znamy masy. Teraz zastosowanie, gdzie my je zastosujemy, bo mamy tyle tego na rynku, że tak naprawdę przeciętny Kowalski, który będzie chciał sobie wykonać remont, nie będzie wiedział, którą masę do czego ma użyć. Tak więc oprócz tego, że mamy podziały na masy wysychające, masy wiążące, to zarówno te masy zasychające, jak i wiążące możemy sobie podzielić na typy. Typy przy suchych masach wysychających są od typu 1A do 1 do 4A, a przy wiążących od 1B do 4B. Przy czym one przy tym i przy tym będą takie same, tak więc na przykład 1A, 1B są to masy, które nam służą do wykonania połączenia Q1 na przykład, czyli zazbrojenie siatki fizeliny. 2B, 2A są to materiały typu na przykład finish. Zobaczcie, mamy tutaj Nida Start, jest to masa finiszowa, nie jest tak twarda jak Nida Max i możemy sobie tym wykonać połączenia. No, producent mówi, że już od Q1 do Q2, także spokojnie możemy sobie po prostu wypełnić później zazbrojone połączenie i rozjechać szerzej na boki. Następnie mamy materiały typu 3A, 3B i przy 3A na przykład mogę wymienić Premium Rigips Lighta, Premium Lighta od Rigipsa albo od Fill and Finish od Knaufa. Są to masy uniwersalne, które możemy sobie stosować tak naprawdę od Q1 do Q4. Zresztą omówienie tych wszystkich Q1, Q4, jeśli byłaby taka chęć z Waszej strony, możemy zrobić w osobnym materiale, bo to też jest dosyć ciekawe, nie każdy to wie. Mało tego, nie tylko Polacy mają swoje Q1, Amerykanie mają na przykład swój level 5, więc możemy to o tym opowiedzieć, ale to musicie wyrazić chęć, dając komentarz pod filmem, żebyśmy wiedzieli, czy robimy. Także A3, no i A4, B4 są to tak naprawdę masy, które są wzmocnione, najczęściej wzmacniane włóknami, gdzie można je teoretycznie zastosować bez zastosowania taśm wzmocnieniowych. Są to masy, do których są dodawane włókna. Najczęściej są to włókna szklane, na przykład od Knaufa to jest, co to jest? Uniflott jest wzmacniany takimi włóknami. Nie wiem, czy Nida jest wzmacniana.
Włóknem celulozowym.
Tak, bo musicie zwrócić uwagę też, jakie włókna są wzmacniane, bo producent podaje, że jest wzmocnione, ale zależy jakim włóknem. Albo celuloza, albo włókno szklane. Wiadomo, że szklane będzie.
Tu jest celuloza, to wiemy od źródła.
I przechodzimy do zastosowania, więc jakbyście nie wiedzieli, to się na takie typy dzieli. Wiem, że Was to mało interesuje. Możecie szukać tych oznaczeń na opakowaniu. Natomiast masy sypkie z wora, utwardzające się poprzez procesy chemiczne, czyli te wiążące, stosujemy do wklejania narożników, do spoinowania połączeń płyt kartonowo-gipsowych w Q1, najlepiej z użyciem siatki bądź fizeliny. No papiery już bym się zastanawiał, czy na to wklejać, właśnie z obawy, żeby po prostu Wam potem to nie odparzyło. To samo się tyczy do naszej Nidy Start. Natomiast masy gotowe możemy sobie również wklejać narożniki, zazbrajać. W szczególności na przykład jeśli mamy tutaj śmiga C50, jest to masa, która tak naprawdę po zastygnięciu ona twardnieje na kamień, więc nie polecałbym ją na przykład wykonywać połączenia Q2. Natomiast wkleić narożnik czy zaspoinować płytę na raz fizeliną, papierem bądź siatką, tak jak najbardziej. Premium Light od Rigipsa możemy sobie stosować, wiecie, nawet tą masą możemy wykonać całościowe szpachlowanie sufitu, bo to jest masa, która po prostu się nam dociera. Tak więc takie zastosowanie. Jeśli będziecie wklejać Amerykana, to z naszej strony, czyli tą taśmę typu Startaflex, Z naszej strony rekomendacja idzie na Premium Lighta od Rigipsa, bo na tym głównie pracowaliśmy. My go
Mieszaliśmy wodę.
mieszamy go z wodą i mamy pewność, że on pod papierami czy też Amerykanami na pewno nam nie odspoi, więc na takich raczej staramy się materiałach pracować.
A jakbyście chcieli papiery wklejać albo taśmy amerykańskie na sypkich masach, to jest taka rada, że papier na pewno dobrze jest sobie zwilżyć wodą. Wtedy ta wilgoć, która już będzie dodana do papieru, no pomoże, że nie odspoi nam tak szybko. To taka rada od
Albo się uda, albo się nie uda.
Uda się, więc taśmy amerykańskie są z tworzywa sztucznego, więc nie chłoną tej wody, natomiast flok, który się na nich znajduje, pewnie tak, więc też nie zaszkodzi.
Zawsze są dwa uda. No, tak więc moi drodzy, myślę, że chyba żeśmy już powypisywali i poopowiadali trochę w chaotyczny sposób, ale miejmy nadzieję, że coś z tego wyciągniecie, tak więc pamiętajcie, gotowe masy, sypkie masy, z każdych trzeba korzystać, trzeba wiedzieć gdzie.
Bardzo ciekawy odcinek.
Na gotowych masach wiadomo, że możemy sobie pracować spokojniej, na niektórych masach możemy wykonać cały system sufitowy, tak jak na przykład ten Premium Rigips Light albo Fill and Finish od Knaufa. Na masach z wora możemy sobie właśnie wszystkie nierówności, jakieś ubytki powyrównywać. Pamiętajcie tylko, żeby po prostu w odpowiednich proporcjach ich używać, żeby się nie okazało, że później pół wiaderka pójdzie do śmieci. I miejmy nadzieję, że po tym odcinku jesteście już bogatsi o jakąś wiedzę, bo szczerze mówiąc w mojej głowie przed nagraniem tego filmu wyglądało to bardziej profesjonalnie.
A
<laughs> Ale ocencie sami w komentarzach.
na pewno jesteście biedniejsi o 10 minut z życia.
Z 20.
20, ojej.
20. Tak więc słuchajcie, kończymy, bo to już tak za długi materiał wyszedł. Miejmy nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli chcecie kolejne szalone teorie spiskowe na temat naszych tutaj, wiecie, tak zwanego ABC suchej zabudowy, to możemy zrobić właśnie rzeczone Q1. Możemy się wypowiedzieć o rodzajach płyt gipsowych, o ich krawędziach, możemy się wypowiedzieć o profilach i o wszystkim, co tylko będziecie sobie życzyć w zagadnieniu suchej zabudowy, więc moi drodzy, wszystko w waszych rękach. Jednocześnie zapraszam do odwiedzenia kanałów głównie poświęconych tematyce gips, karton i tak dalej, czyli od razu już się narzuca myśl, zajrzyjcie do Rogera, ale również zajrzyjcie do Trachrycha, jak też poddasza i szpachlowanie, bo tu chłopaki nagrywają content naprawdę o wiele bardziej profesjonalny niż my tutaj gadamy. No i tyle. Jeśli się podobało, dajcie...
To ja powiem.
To miało być 10 minut, a wyszło ze 20.
Ja jeszcze chciałam coś powiedzieć i Teodor też chciał coś jeszcze powiedzieć i chcielibyśmy powiedzieć, że jeżeli nas lubicie i że jeżeli wam się podobał ten film, to dajcie nam tą łapkę w górę.
A jeśli nas nie lubicie, to dajcie łapkę w dół.
To dajcie łapkę w dół.
I zapraszamy serdecznie do kolejnych odcinków, żeby dać kolejną łapkę w dół.
Wiem, że... Dokładnie. A tutaj kliknijcie sobie subskrypcję I dodatkowo dzwoneczek, bo z tego co wiemy, Kasper nam mówił, że powiadomienia o naszych filmach ostatnio nie przychodzą, więc żebyście byli na bieżąco, trzeba kliknąć też dzwoneczek. A ja jeszcze mam pytanie do ludzi z branży. Nie wiem, czy pracowaliście na szpachlach Luti Parfait, bo my tylko w sumie na takich profesjonalnych pracowaliśmy, nawet ja pracowałam. I macie na przykład, i macie porównanie, nie wiem, olejnika, Kubale i tak dalej, bo my szukamy czegoś i nie mamy za dużego doświadczenia.
Na Kubali chyba.
Na razie pracowaliśmy chyba na Luti Parfait i Kubali, tak?
Tak.
I chcielibyśmy wiedzieć, jakie są wasze opinie, więc też dawajcie znać w komentarzach, bo nie wiemy, musimy sobie poczytać opinie, jakie są wasze.
Jesteśmy głupi, tralalala, nikt tego nie kupi.
<laughs>
Nara ludzie.
Pa, hej!